Wrzucenie piłki na środek. Prosimy o wrzucenie piłki na środek boiska. I rozpoczynamy mecz finałowy Łomnica Biskupice. Przypominam, Łomnica po stronie zachodniej, Biskupice od strony wschodniej. Biskupice jeden punkt.
I punkt dla Łomnicy, stan meczu jeden jeden. Ponieważ upłynęło minuta pięćdziesiąt siedem, a więc na trzy sekundy nie opłaca się wznawiać meczu. W związku z tym proponujemy zmianę, zmianę stron. Pierwsza połowa zakończyła się remisem jeden jeden. Prosimy o zmianę stron i za chwilę rozpoczniemy drugą dwuminutową połówkę. W chwili obecnej roz-, będziemy rozpoczynać drugą połowę meczu Łomnica-Biskupice. Następny mecz będzie Biskupice-Boroszów i w następnej kolejności ostatni już mecz dzisiejszych zawodów Boroszów-Łomnica. Jak wspomniałem wcześniej, suma uzyskanych punktów będzie decydować o lokacie, o zajęciu miejsca na dzisiejszych zawodach. A więc zawodnicy prosimy o postaranie się, aby wreszcie padł gol bramkowy. Tak to ma wyglądać. Piłka ma przekroczyć właśnie tą linię, tylko w odwrotną stronę. Od środka boiska na zewnątrz.
I punkt dla Biskupic. Stan meczu dwa do jednego dla O S P Biskupice. I piętnaście sekund do końca dzisiejszego pojedynku. Koniec meczu pomiędzy O S P Biskupice i O S P Łomnica. Stan meczu dwa do jednego dla, dla Biskupic. W następnym pojedynku O S P Biskupice i O S P Boroszów. Proszę, jednostka O S P Biskupice pozostanie na zajmowanym stanowisku, a O S P Łomnicę wymienią druhowie z O S P Boroszów. Proszę Boroszów o wejście na miejsce startu, miejsce pojedynku w następnym meczu.